Siemano, witam wszystkich. Lecimy na Łagów, na kopalnię CEMEX po osiem szesnaście. Pierwszy raz tam będę, także przeżyjemy to razem wszystko. A tymczasem odpalamy nutkę. No, dawno mnie tu nie było, bardzo dawno tutaj nie urzędowałem na Łagowie. Można powiedzieć, że bardzo rzadko tu jestem na tych kopalniach tutaj na Łagowie. No bo najbliżej mojego domu no to jest Wiśniówka i P C C Silicium, tak? To to tam często urzęduję, jak możecie zauważyć. A tutaj to rzadko, tak z doskoku bardziej jestem. Jak ktoś potrzebuje akurat konkretnie z Łagowa, no to jadę na Łagów, no. Gość skręca, ja wjeżdżam. Rondo w Łagowie. Raczej nie ma takiej możliwości, żeby przemarzło. Ale sobie przygotowałem pakę, odśnieżyłem, także śnieg ściągnąłem na sam koniec. Georyt, Łagów, Orlen. A my będziemy skręcać tutaj w prawo. Tutaj jest nowy staw. I tutaj jedziemy. Tak? Tutaj? Tutaj chyba. Z tego co wiem, CEMEX jest przed Pietrzakiem. Pietrzak jest po prawej stronie, CEMEX jest przed właśnie Pietrzakiem po lewej stronie. Także jedziemy. No, jedziemy dookoła, objechać wagę. No i drodzy Państwo, jesteśmy na Cemexie. No, czekam na wagę, idziemy do wagi. Zapytać się, gdzie to jest ten materiał, gdzie tu się udać. Zapytać się, jaki to jest kanał, wszystko, także zaraz się widzimy. osiem szesnaście na dół i operator mnie tutaj powinien ustawić. Operator, jesteś na radyjku? Ładowareczka, jesteś na radiu? Dobra, jadę na Janusza. Pewnie jadę pod prąd, ale kij tam. Zjad- widzę tutaj szesnaście dwadzieścia dwa i osiem szesnaście tam jest jakieś, ale nie wiem, czy to jest to. Kanał trzydziesty mam włączony, tak jak powinienem mieć. A co dalej? osiem szesnaście. Ale tutaj jest jakaś mieszanka. No, tutaj było ubierane, także jak tu się pod to podstawić? Hmm. Operator osiem szesnaście załadujemy. Najprawdopodobniej to będzie tutaj. To osiem szesnaście tutaj co jest. Ale cóż, no musimy oczekiwać na operatora, bo na razie się nie zgłasza.
Operator coś nie w sosie jest. Nie wiem. A się przycinają. Załadowane, zaplandeczone, można jechać. Odpalić nutkę nawet jakąś jeszcze. O, serny idą. Raz, dwa, trzy, cztery sztuki. Udało się od strzała wyjechać z kopalni, także luksusowo. Mam nadzieję, że tak cała droga będzie zajebista.
Wokół komina filmik nagrywasz?
Nagrywam, nagrywam.
Ja ma, wiedziałem, że cię kiedyś spotkam.
No siema, siema. <laughs>
Na Jurze?
Nie, nie, taki, taka prywatkę robię, wiesz, tam do Mirca.
Ja tam od Masłowa leciałem, to miałem powodzenia dla ciebie jak coś.
No dzięki, powodzonka, trzymaj się.
With it, rock with it, snap with it. All my ladies, pop your backs with it, with it, drop with it, lean with it, rock with it.
Ja tutaj strasznie nie lubię tej drogi, naprawdę. Ja jak jeżdżę na Łagów, to aż mnie coś po prostu drze w środku. Tutaj za zakrętów, dębniak i tak dalej, bo bywają zdradliwe. A dziur po tej zimie będzie w ciul. No i proszę Państwa, Chybice i zajebista góreczka za zakrętem, na której trzeba wjeżdżać na czwóreczce. Także Tomuś redukcję robi. Czwóreczka i ogień na tłoka. No i tutaj trafić na czysty przejazd to jest ciężko. Orka w Rzepinie będzie. Niestety. Wow. Troszkę tu ślisko.
Nie mam czasu dla niej, mega kocik je śniadanie. Nie wiem, czy zostaniesz u mnie dziś na chacie. To jest problem chyba dla mnie.
Co?
Związki ja dziękuję, drogie panie.
Nie.
Szybkie auta, wolny parkiet, zatańcz dla mnie. Nie mam czasu dla niej, mega kocik je śniadanie. Nie wiem, czy zostaniesz Nie dziś na chacie to jest but chyba dla mnie. Parkiet zatańcz dla mnie. Nie mam czasu dla niej, mega kocik je śniadanie. Nie wiem, czy zostaniesz.
Sypiemy grysa ciemnego.
Nie mam czasu dla niej, Kocik je śniadanie. Nie wiem, czy zostaniesz. Nie, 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 nie. Chodzić buciki, samolot latuje od góry do dołu, kocik lubi szmule. Bang, bang i humor mi dopisuje. Buciki, buciki na balet startuje, podkręci, nie hamuje, mega kot nie ląduje, no bo nie ma na to czasu. Ekipa z koncertu od groma hałasu. Jakaś dupeczka poprosiła o foteczkę, po zdjęciu kocik odszedł, a ona się trzęsie. Mega styl, mega kot, T V N, taki jest program. Dzień dobry, witam wszystkich, to jest kanał Mega Kota, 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 to jest kanał Mega Kota. Nie mam czasu dla niej, mega kocik je śniadanie. Nie mam czasu dla niej, mega kocik je śniadanie. Nie wiem, czy zostaniesz. Nie, nie mam czasu dla niej, mega kocik je śniadanie. Nie wiem, czy zostaniesz. Nie dziś na chacie. Nie mam czasu dla niej, mega kocik je śniadanie.
Jeśli wam się taki filmik spodobał, zostawcie coś po sobie, wpadajcie do mnie na socjale oczywiście i pozdrawiam wspierających. Trzymajcie się, na razie.
Kontix in the mix.
Pałacu na kacu pachnie skórą.